Laudetur Jezus Chrystus. Na stronach watykańskich pokazała się informacja, że 1 października w Bazylice Świętego Piotra odbędzie się specjalna liturgia pokutna. I w trakcie tej liturgii pod kierunkiem Franciszka zebrani będą przepraszać za specjalne nowe kategorie grzechów. I tu proszę spojrzeć, żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiamy. Są to następujące grzechy. Grzech przeciwko pokojowi, grzech przeciwko stworzeniu, przeciwko rdzennej ludności, przeciwko migrantom, grzech nadużyć, grzech przeciwko kobietom, rodzinie, młodym, grzech używania doktryny jako kamieni do rzucania, grzech przeciwko ubóstwu, grzech przeciwko synodalności, brak słuchania, komunii i uczestnictwa wszystkich. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że jest to po prostu jakiś taki, prawda, kolejny wygłup ze strony Watykanu, których w ostatnich nastu latach dość sporo doświadczamy. Taka po prostu kolejna drobna bzdurka. Muszę przyznać, że jakby mój pierwszy odruch był dokładnie taki, że czy w ogóle warto na to zwracać uwagę. Otóż warto. Ale spójrzmy najpierw na słowa Pana Jezusa. To jest fragment kazania na górze. Zaprawdę powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Dlaczego z pozoru rzecz błaha i bzdurna jest tak naprawdę niezwykle istotna? Otóż Kościół w swojej historii nigdy nie wykraczał poza tradycję i objawienie Boże. Tymczasem te kategorie grzechów, z którymi tutaj mamy do czynienia, one mają się nijak do tych grzechów, które mamy właśnie ukazane w Piśmie Świętym. Kościół owszem dokonywał interpretacji, no bo powiedzmy, że na przykład grzechy takie przeciwko siódmemu przykazaniu, tak? Nie kradnij. No to dzisiaj można na przykład komuś ukraść pieniądze bezpośrednio z konta bankowego, tak? Cyfrowo i tak dalej, więc jest naturalne, że przez stulecia jak zmieniał się sposób życia ludzi, rozwijały się technologie, różnorakie zmiany się dokonywały, czy nawet społeczne, bo to przecież nie chodzi tylko o rzeczy materialne, to Kościół dokonywał interpretacji. Stolica apostolska po prostu kontynuowała tak to nauczanie moralne. Niejako dokonywała właśnie interpretacji. Tutaj tymczasem mamy wynalezione zupełnie coś nowego, coś, co nie istnieje i ma się nijak do objawienia Bożego. I dlatego jest to tak szalenie niebezpieczne, bo to de facto oznacza, że ci, którzy stoją na czele aktualnych struktur Kościoła katolickiego, uważają, że mają wyższy autorytet niż Pismo Święte. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam serdecznie. Zachęcam do subskrypcji. Z Panem Bogiem.